Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Susek, to jest World of Tanks, wasze bitwy i po raz kolejny powtóreczka od Christophera, tym razem na czołgu T20. On się bardzo zawziął na tą linię tych czołgów, kiedy jest jeszcze wierzchołek drzewka i kto wie, czy do końca drzewka nie zrobi jeszcze patona, bo to jest dość świeża bitwa. Jak widać, Malinówka T20, spotkaniówka na ósemeczkach i zobaczymy, co on tutaj będzie próbował zrobić. Czołg T20 to jest mój pierwszy medium 7 tieru, jaki w życiu miałem, czyli za grosz umiejętności w nim nie miałem, grając nim. Tutaj sobie pojechał na taką fajną snajpę, z której coś można zawsze uszczelić. Zobaczmy właśnie działko, czemu się tutaj od KW85 odbiło. Działko to jest 240 uszkodzeń, 160 penetracji, na goldzie 243. Czyli to jest identyczne działko, jakim dysponuje Hellcat bodajże. Hellcat ma takie działko chyba, może to też jest M6 ma takie działko. Takie typowe działko 90 dla czołgów amerykańskich. No i co możemy powiedzieć o czołgu T20 albo Malinówce? Tutaj najpierw może o mapie. Bardzo fajna taktyka na tą mapę to właśnie jeżdżenie tutaj, z tej strony i próba bicia czegoś, co jest na górce, albo ewentualnie jak coś tutaj nam próbuje przejeżdżać i nas zaświecić. Póki co jest bez fragów, bez damage'u, więc zobaczymy, co Chris spróbuje zrobić. O, jak widać, wreszcie jakieś bicie się nam pokazało. Tutaj Hellcat, ale wszystko się cofa. No tutaj trochę średnio przycelowane. Reload działka jest dość spory, 7,75. Wreszcie jest jakieś bicie. Z tego co ja się orientuję, to Chris chyba ma tu dość niezłą załogę. Być może właśnie z tego Hellcata, ale to na pewno pomaga. Bardzo dobra załoga na tym pojeździe. On sobie bardzo chwalił tę 20, po prawo z dupy się Tiger P pokazał. Co, jakiś blow up na nim będzie? No nie. Chyba nie. Tiger P nie zainteresowany za bardzo. A na pewno się Chris świecił. Panther M10. Właśnie tutaj też fajny sposób. Agresywny podjazd. Na razie jeszcze HP-ków nie potracił. Też dobrze.
I tutaj jest T34 8. No bardzo agresywna taktyka. Na całe szczęście team spuszował, dzięki czemu można coś takiego próbować zrobić, bo jeżeli team by nie pojechał na górkę, no to nie ma najmniejszych szans na efektywne wykorzystanie tej taktyki. Po prostu się nie da z bardzo prostego... O, słabo. Bardzo prostego faktu. Tutaj jesteśmy tak bardzo narażeni na ogień przeciwnika, że to jest masakra. No i trochę jest Chris w słabej sytuacji, bo team jeszcze nie puszuje i nawet nie wygląda, jakby miał zamiar puszować. A z drugiej strony tutaj AMX M4 widzi fraga i po prostu no, jedzie bez rozumu na Chrisa. Co ciekawsze, AMX M4 ma przewagę, zdecydowaną przewagę reloadu, a coś chyba nie chce jej wykorzystać. O! Może mu Amoraka zasadziłeś, albo ładowniczego, albo cholera wie co mu zrobiłeś, ale stwierdził, że nie chce strzelać. Poogląda sobie twój czołg po prostu. O, i tutaj też fajnie można wyjechać. Tutaj bardzo ładnie im świecisz. Jeżeli to suby było... O, wspaniale na trak. Setka nie może obniżyć i... Czemu to ISO jeszcze nie strzela? No wreszcie ISO, panie. Prawie setka go tu zjadła. Tutaj przez okienko raczej ciężko. Już hapeki się pokończyły, ale jest 2K damage'u, 2 fragi, no i przede wszystkim świecisz dla teamu. Nie, ten ISU, gdyby nie ty, to by nic by nie zrobił, bo jest słaby.
Mam go na celowniku.
O.
Straciłem cel.
ISU kolejny frag dzięki twojej pomocy i Hill nie przepuszował oczywiście. Stwierdzi, że se poginą. Bo pewnie wjechali na szmatę zbyt agresywnie i z dołu ich pociorali jakieś borsuki albo inne nieświecące się rzeczy. Tutaj znowu troszeczkę ryzyko, bo jesteś w tym momencie otwarty i borsuk by cię przyuważył i nie masz już szans. Bicie na tego tygrysa chyba nie ma. Czołg w ogóle T20 jest bardzo przyjemnym czołgiem. Ogólnie linia ta nie jest zła czołgów. Tutaj Chris nie strzela. Właśnie. Wyświetlił go dla ISU i chyba o to chodziło. Jakby strzelił, to by się wyświetlił i by było pozamiatane.
Panther M10, o, na skraju, ale jak strzelisz, to się nie zaświecisz prawdopodobnie. Chyba weszło. No, chyba weszło. No i nie ma chłopa. Cała linia jest dość przyjemna, chociaż mi się najgorzej chyba grało Pershingiem. No nie umiałem wykorzystać zasięgu widzenia, a słabe losowanie i 180 peny sprawiało, że wiele damage'a nie szło zrobić tym pojazdem. Teraz w erze Golda to już inna robota jest. Można inaczej grać i statystyki też inaczej wyglądają. Tutaj mądry spotting. Jest jeszcze gdzieś jak pancer. Tygrysa już całe szczęście udało się wykończyć. T34-85 sam nie wie, co Jakub Erben chce zrobić. Więc trzeba podjechać chyba, żeby no, jakieś ISU coś może pomogło. No. Koleś bez spottingu by nic nie znaczył. Jest i jak pancer. No i sobie go skończyłeś. Trzeba jeszcze uważać na artylerię. To jest chyba największe zmartwienie w tym momencie. No bo o, coś strzela. Prawdopodobnie T34. Jeszcze wracając do linii, no bo coś trzeba o niej tak naprawdę powiedzieć. Jest dość, naprawdę dość przyjemna. RHM się zajęły sobą. Jest dość przyjemna. Siódemka jest jednym z przyjemniejszych pojazdów średnich na tym tierze. To bez dwóch zdań. Spokojnie można kręcić bardzo ładne wyniczki. Jak mówię, mi się średnio grało Pershingiem, ale Pattona bardzo dobrze wspominam. Niestety czołg topowy, no moim zdaniem jest sporo słabszy. A jak nie sporo słabszy, to masakrycznie gorszy. No tutaj wlosowało niezły hit. Więc VK sobie... O. Ciężko strzelić w ziomeczka. Ale na autoaimie się jakoś udało. Piąty frag, 2800 damage'u. No wreszcie ISU się ruszyło. No i już obaj tutaj mają mało HP. A niestety nie udało się trafić. Byłby już Top Gun, ale Panzer 4S go zabił. Na szczęście. No i została artyleria, która tak naprawdę zobaczymy, czy uda się ją zabić, czy uda się w ogóle znaleźć. To jest dość żwawa artyleria. Z tej linii w sumie najgorszym pojazdem jest czołg, według mnie czołg topowy, bo jest największy, ma sporą wieżę, co jest zdecydowanie sporym minusem.
Tak duża wieża. No oczywiście nie odbija, no bądźmy szczerzy. Artka se nie strzeliła, nie trafiła. 215, oczywiście low hit. Tutaj Arta chce ramować. No i milimetry od śmierci u Crisa, ale na szczęście zorientował się. No i Top Gun. Fajne wykorzystanie nietopowego pojazdu w bitwie na ósemkach. Agresywny spot dość od drugiej strony. Zazwyczaj to z drugiej strony tego wczytania się tak próbuje, ale tutaj jak widać też można. No i oczywiście MK Top Gun i może jakieś tam spotowanie, coś tam było fajnego. To już wy się dowiecie z wyników. No i dobra, to by było na tyle. Dzięki za fajną powtórkę, no i do następnego razu. Na razie.